Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak dobrze zarobić, zacząć, mm, zacząć na, na trybie, na VictoryCrafcie SkyBlock Ekonomia. Wchodzimy sobie na tryb. Ja jeszcze tutaj próbowałem przedtem, to odłożę itemy. Wezmę sobie to moje. Nie wzracajcie na moje itemy. I tak będę robił wszystko od nowa. Bierzecie sobie najpierw kit start. Dobra. Macie tutaj kit start. Wezmę sobie stąd. Kit start macie. Macie kit start. Idziecie na warp tartak. I zbieracie czterysta hajsu. Wtedy wchodzicie na shop. Sklep narzędziowy klikacie i kupujecie diamentową siekierę. Jak macie już diamentową siekierę, zbieracie yy, dokładnie najpierw dwa tysiące yy, hajsu, żeby kupić yy, butelki z expem yy, i sobie je rzucić pod nogi, żeby mieć, żeby mieć yy, expa na zenchantowanie siekiery. Przedtem, przedtem jeszcze lepiej sobie kupić lapis w sklepie, w, w sklepie. I ogólnie to tak łatwo zacząć, potem już możecie się rozwijać, tam zenchantować sobie tam siekierę, potem już kupywać innych graczy na aukcji. O! To nie Nether Stary. Nawet nie wiem, czy by nie zarabiać i ten. Topór! Legendarny topór, topór, au! Mm, no, beacon za sto koło powaliło. piętnaście koło, dwadzieścia jeden koło. No, słabe aukcja. O, poczekaj. Aukcja. Ile to było? Za dwieście. Zaraz to kupię. Poczekaj, shop. Minerały sprzedam sobie diaksa, bo wydropiłem. Drewna, nie wiem jakim cudem. Jaka logika w tym. Dobra, aukcję kupuję sobie. Przepraszam, kichnąłem. Czasami się to zdarza. Gdzie ja to mam? Kupię i tyle. Hmm? Złodzieje? Fu. I banana? Nie mam loga. Coś się musiało zbugować. O. No i po, wbijacie trzydziesty level. Ja wbiję na waszych, na waszych oczach tutaj level. Na razie pozarabiam jeszcze z dwa tysiące, żeby mieć stack butelek z expem. Potem rzucę sobie pod nogi, wezmę z Ender Chesta już lapis przedtem kupiłem.
No i zenchantuję to i będę dalej zarabiał i mega szybko wtedy będę zarabiał. Wtedy będziemy mogli sobie kupić na przykład jakiś jeszcze lepszy kilo. Na razie zarabiamy tutaj X D, jakiś chłop ma trzydziesty level budowniczego, nie wiem jakim cudem. Dobra, kopiemy, kopiemy, by zapomnieć te chwile, które są jakieś. Zawsze. Dobra, kopiemy. Dalej. No i kopiemy sobie dalej tutaj. Sprzedam. Sklep. O Boże, shop. Sklep budowlany dam najpierw na siedem, siedemnaście tego. Ja sobie zawsze, ja jak sprzedaję to na przykład sprzedaję od razu tak, teraz dwadzieścia pięć. Sprzedaję to. dwadzieścia osiem, cyk. I tutaj jest dżunglowe drewno i potem lecimy już do czterdzieści siedem. No Boże! Ale chamstwo. czterdzieści siedem lecimy. Chciało. Boże, ścina mi. Marian, słuchaj neta. A Boże, Jezus Maria. O, ogarnęło się. A, tak, dobra. Mhm. Pokopię teraz trochę, może mi szybko wypadnie jakiś diament. Przydałoby się, żeby zarobić szybciej. Ja też ogólnie ze samego kopania też zarabiam, bo mam prac-, pracę tą założoną. O. Na przykład jak teraz mi się przyfarciło i jakiś gościu ym, rozdaje żelazo u siebie na wyspie. Więc z chęcią wezmę u niego żelazo i sprzedam sobie. E, halo? Halo? Kupi. Można tutaj w ogóle podnosić? Można.
No halo, jesteśmy tutaj, chłopi. Chłopi! Pani! Pani! Weź podaj to żelazo. O, cór. Darmowe żelazo. O, darmowe żelazo. Jest. O, de uuu. Uuu, dużo. Jezus Maria. Tam innym trochę pozarabiać. Ogólnie polecam u niego. Teraz do Turo. Właśnie zarobiłem dwieście pięćdziesiąt monet, dwieście pięćdziesiąt sześć monet, więc fajnie, fajnie. Weź stąd może idź, dziwko. O, tutaj coś dostaję raz na ruski rok. O, dostaję. Weź stąd idź. Pójdę od razu do, do, na shop. Tutaj będę widział, ile mam tego. Poczekam, aż będę miał stack. Jak oczywiście ta gira nie będzie mi zabierała wszystkiego. No jaka to pija... Tam było ich dwie. Mm. Tutaj jest milion typa. Ja się zastanawiam, kto to wszystko podnosi. Dobra, tutaj nie... Tutaj jest za dużo osób. Nie da rady ekspić. Jezus Maria, już miałem zawał, że straciłem tyle mamony. To wyrzucam im jakieś tam śmieci, niech mają ze swoje, że mi zabierali wszystko. Macie. Idę na warp tartak. No i lecimy z kopaniem. Ale teraz mam A D H D od tego hejsta. W sumie nie mam A D H D. X D A D H D pojebało mi się z czymś innym. P, P, E, P, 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 P.
Zbieramy sobie. Żelazo mi dropo z drewna. Kopiemy, kopiemy, by zapomnieć te chwile, które są. Jak już, jak już. O, jakiś happy horse. O, o dwudziestej pierwszej będzie happy horse. Czekam, aż wydropi mi coś, na przykład taki diament by mi się teraz przydał mega. Przepraszam? O! Uuu, może coś fajnego. Pójdę na wyspę. A dobra, zapomniałem, że na wyspie przygotowałem sobie jedną rzecz. Pod odcinek. A wy tutaj nic nie dupło. Nie dupnij. Uff. Mówiłem coś, żeby tutaj nic nie walnęło. Oczywiście walnęło. Dobra, sprzedaję teraz diamenty. I jesteśmy
Obłowieni w hajsy.
Dobra. Mm. Teren enchantowy, kupujemy sobie staczek. Tutaj zmieniamy jeszcze ilość na mniejszą, żeby mogliśmy jeszcze kupić jeszcze trochę tego, bo się przyda mojemu koledze lub mi. Bo ja mam kolegów. Nie jak wy. Dobra, kupię tyle. Cyk, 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 spawn, warp and hunt. No i dobijam sobie tutaj trzydziesty level. Szkoda, że nie mam dziewczyny. Jest ból egzystencjalny. Kropka J P G.
No i w końcu będę miał trzydziesty level. Nawet trzydziesty pierwszy. Mm. Jest jakiś tutaj może Ender Chest? Coś takiego macie w Polsce? No, o dobra, widzę. Lecimy. Dobra, biorę. Mm, oczywiście trzeba kupić, bo każdy w Ender Chestie nie ma tego, bo, bo to by było już zbyt to w sumie takie, takie dziwne było, jakby ktoś w starcie miał ten. Mm. No co jest? O. Nie, proszę. Daj Efi, daj Efi, daj Efi. Nie. Dobra. Nie wszystko może stracone. Co ja mówię? Wszystko stracone. So sad. Mm. Chyba nie dozbieram już na tym odcinku, ale... Dobra, dozbieram ten... Co jest? Dobra, był lag. To jest... Co jest grane? Zlagował mi znowu. Nie gadaj, że cały czas będzie mi teraz tak lagować. O Boże, lagi się odpaliły. Dobra. To wiecie co robić. Jak macie tam efficiency, no to zenchantujcie po prostu um, na, na trzydziesty level. Zenchantujcie sobie i będziecie zarobicie szybko kopać. Elo. Bum, bum.